Kolosalny pożar w Moskwie. Potężne zniszczenia, nad miastem unosiły się kłęby dymu. Jakub Bujnik, redakcja Goniec kropka p l, to jest program Analiza. W środę rano w stolicy Rosji, w pobliżu autostrady Kasirska, wybuchł ogromny pożar. Nad miastem unosiły się kłęby czarnego dymu, a do akcji gaśniczej zaangażowano ogromne siły i środki, w tym helikopter. Ministerstwo Sytuacji Nadzwyczajnych poinformowało, że mogło dojść do podpalenia. Jak podają władze, ogień objął obszar około dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Początkowo miało dojść do pożaru na wysypisku śmieci położonym w pobliżu autostrady Kasirska w Moskwie. Ogień miał rozprzestrzeniać się na pobliskie hale, w których składowane są opony. Według Ministerstwa Sytuacji Nadzwyczajnych całkowita powierzchnia pożaru objęła obszar dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Na miejscu pracowali strażacy z grupy chemicznej, którzy w mobilnym laboratorium sprawdzali zawartość szkodliwych substancji w powietrzu. Jak informują służby, gaszenie pożaru było wysoce skomplikowane ze względu na duże obciążenie ogniowe hangarów. W gaszeniu pożaru brało udział około stu strażaków i ponad dwadzieścia jednostek. Pojawiają się także doniesienia o wybuchach spowodowanych eksplozjami butli z gazem, które są składowane na terenie fabryki. Jak dotąd nie wiadomo na temat rannych czy ofiar. Ministerstwo Sytuacji Nadzwyczajnych w Rosji, cytowane przez rządową agencję R I A Nowosti, przekazało, że prawdopodobną przyczyną pożaru mógł być akt sabotażu i podpalenie. W mediach, jak w każdym sporze, sukces opiera się na faktach. Subskrybuj nas, aby zawsze wygrywać. Jakub Bujnik, redakcja Goniec kropka p l, to był program Analiza.